I get the money and it's right on cue. Keep the duffel bag up inside my coupe.
Ale roleczka sztos.
Jeszcze głośniej! Dajmy im tyle miłości, ile oni dali nam emocji. Kochani, dobra informacja jest taka, że jesteśmy na zewnątrz. I jeszcze lepsza informacja jest taka, że na zewnątrz ekrany są wodoodporne. Także, cytując klasyka, wiecie, co z tym zrobić! Ej, łysy, łysy odpal! Bartek Kurek! Tak jest! Lecimy z tym! Wszyscy głośno!
Po pierwsze tak. Czy tam na balkonie stoi mój ulubiony raper? Czy to jest on? Siemanko! Nie, dobra. Pozwolicie, że chwilę poważnie będzie. Dziękujemy wszystkim naprawdę za to ogromne wsparcie dla nas. Czuliśmy to od początku tego sezonu kadrowego. W każdej... Nie, te sklepy nie sponsorują reprezentacji jeszcze, ale czuliśmy to wsparcie wszędzie, spotykając was na ulicach, dopingujących nam, mówiących o tym, że jak nie teraz, to kiedy, no i udało nam się. Dzięki wielkie. Dziękujemy wszystkim mecenasom polskiego sportu. Wiemy, że nie ma nas bez waszego wsparcia, także to, że jesteśmy tutaj, że możemy grać na takim poziomie, że możemy się spełniać swoje marzenie. Wielkie dzięki dla wszystkich sponsorów Polskiego Komitetu Olimpijskiego, Polskiego Związku Piłki Siatkowej. Jesteśmy waszymi dłużnikami. I na końcu jeszcze, kurczę, chciałbym zaintonować jakąś fajną śpiewkę, ale teraz nic nie mam w głowie.
Blacha jest blacha, tak jest.
Dzięki wielkie.
Cytat roku.
Cytat roku, myślisz?
No, po Fornim.
Blacha jest blacha. Ta.
Po Fornim. Jest, ziomal. Dzień dobry.
Kameruj, stary, to nie są ludzie.
Co?
To są bogowie. To są nadludzie.
Stepping on the gas, no brake light. I got a big dream and I aim high. Taking risks every time I play dice. I shake 'em up and it's snake eyes. I'm the same guy, the same grind. Busy putting money, watch the paint dry. My intuition took me through the grapevine.
Dzień dobry, widzowie.
Ain't lying.
No pewnie, mordzia.
Money, I'ma flex. I get that money, I'ma flex. I get that money, I'ma flex.
Chcieliśmy Wam podziękować, że jesteście z nami przez cały czas, że mogliśmy jako Adidas towarzyszyć Wam w tej drodze od Montrealu medalu do Paryża medalu. Bardzo Wam dziękujemy, jesteśmy szczęśliwi, że jesteście jako polska siatkówka częścią naszej globalnej rodziny Adidas.
Bliżej, bliżej, bliżej. Yo.
Ziomuś, to moja najdłuższa ekspozycja na słońcu na tym wyjeździe.
Poka widzą.
Jest!
Poka. <laughs> Sztos. Słuchajcie, ten gość stwierdził, że nam postawi dzisiaj śniadanie. Wspaniały człowiek.
Bez niego ani rusz. Tylko Róża nie oglądaj tego.
Róża...
Zamawiasz, Szymon, tak?
Przewin kawałek. To się szanuje, to się ceni.
Zaraz zobaczymy, czy przejdzie płatność.
Dziękuję, merci. Przyszło?
Ale stres był, bo pierwszy odrzucony.
Wszystko masz? Czy możesz nie trzymać tutaj takich rzeczy? Tym bardziej okularów?
Już, już, opierdziela mnie.
Ledwo weszła tutaj.
Proszę, weź to po prostu nagraj, Jaki on jest.
Przeproś. Przeproś.
Kurwa, przepraszam. Nie, bo to jest taki mem. Kiedyś było Love Island. Taka stara edycja i gość coś tam zrobił. I las do niego mówi, przeproś, on mówi, kurwa, przepraszam.
Mateusz Kowalik, czy jesteś w stanie Proszę cię bardzo, dziękuję.
Tak, teraz jestem.
Mateusz.
Nie ma problemu. Co tam, mordziunia?
Jesteś mega dobrym kumplem.
Dlaczego? Za co?
Pomagasz kolegom.
A to jest zawsze.
Pierwszy raz.
Tak zwany team spirit, pamiętaj to.
Dobry.
Widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia, dzięki.
Dzięki.
Gratulacje.
Do widzenia.
Czy możemy jeszcze zdjęcie zrobić?
No pewnie.
Klaudia, chodź.
Twarz, nagrywamy nas człowiek.
Nagranie to nagranie.
Cyk, cyk.
Najfajniejsze wspomnienie z igrzysk.
Reprezentacji Nikola Grilic. Powitajmy także cały sztab szkoleniowy. Tomasz Pieczko, fizjoterapeuta. Nie na ręce Kurka.
Dziękujemy bardzo za tak liczne przybycie. Jesteście fantastyczni, naprawdę. Grać dla Was to czysta przyjemność, to honor. Spełniliśmy swoje, ale mam nadzieję, że też i Wasze takie malutkie marzenie o tym, żeby zobaczyć drużynę na podium olimpijskim. To dopiero początek dla tej ekipy, mimo że już tyle lat walczymy razem, to czuję, że oni się nie zatrzymają, większość z nich się nie zatrzyma i zrobi coś jeszcze bardziej szalonego i większego w Los Angeles. No a cóż, podsumując te igrzyska, to przyjęliśmy parę ciosów, ale oddawaliśmy też. Także dziękujemy bardzo.
Smooth.
Cichutku.
Proszę, proszę. Jezu, dziękuję bardzo.
Tak, zaprzyjaźniona, tak.
Dziękuję. Super, dzięki.
Że to kolejne igrzyska.
Jest jeszcze wiele do zrobienia, jest jeszcze mnóstwo czasu.
Wydarliśmy ten mecz.
A co dało wam tą siłę, że... Błagam.
No
Jeszcze tutaj!
Dziękuję.
Dzięki.
Cześć.
Będę
Proszę, proszę.
Norbi, medal.
Co?
Medal.
Come on!
Wszystko ma.
Serdecznie. Dziękujemy za tak liczne przybycie, dziękujemy za wsparcie, dziękujemy za to, że jesteście, dziękujemy za to, że robicie zakupy w sklepach marki Adidas, bo dzięki temu mamy w czym grać i mamy fajne koszulki. Słyszałem, że wszystkim się podobały te, w których graliśmy na igrzyskach. Zrobiliśmy coś wielkiego, zrobiliśmy coś wspaniałego, spełniliśmy swoje marzenia, ale mam nadzieję, że wasze też. Mam nadzieję, że czuliście to, jak wiele nas to kosztowało. Mam nadzieję, że czuliście, że robimy to dla siebie, ale też w jakimś znacznym stopniu dla was. I coś czuję, że to tylko rozpędka dla tej dyscypliny, dla tej grupy chłopaków. Przełamaliśmy tą klątwę, przełamaliśmy to tabu tego ćwierćfinału i teraz myślę, że w LA trzeba zrobić ten ostatni decydujący krok i wierzę, że polska siatkówka to zrobi. I jeszcze raz wielkie gratulacje dla was, chłopaki, wielkie gratulacje dla was.
Brawo.
Proszę bardzo, dziękujemy. A jakbym ci pojechał po obiektywie?
Zrób to.
Nie. Nie rób tego, nie?
Mam nakładkę w zasadzie, ale nie wiem, czy to się zmyje potem.
Może być
Pewnie. Może być ciężko. Leo.
Co tam?
Status zmęczenia.
Zmęczenia? No wiadomo, z londyńską i tak dalej. No.
Od 1 do 10.
Ja? 8. A mogę tutaj podpisywać?
Już drugą osobą jesteś, która pyta.
No tak, no bo wiesz.
Taka nakładka 300 zł, więc jak się zepsuje, to tylko 300 wypłacisz.
A, no, masz dobrą pensję.
A.
No tutaj nawet czym ci podpiszę, co?
Bardzo Jeszcze nikt tego nie powiedział dzisiaj.
Jak tenis. A zdenerwowałbyś się, jakbyś tak maznął?
A możesz to podpisać mój obiektyw.
A możesz to później zmazać?
Mam tu nakładkę, kosztuje 300, więc jak coś, to wiesz.
Bliczkiem ci trzymaj.
Bliczkiem przydaję.
Dzięki bardzo.
Siema.
Siemano. Jak tam?
Dobrze, na słoneczku, z miłymi ludźmi.
Ładne miejsce.
Żyć nie umierać. Bardzo ładne miejsce. Miłe obowiązki.
Bardzo fajnie. Ile już podpisałeś?
Oj, dużo, dużo, dużo. No, paluszki brudne.
Juj, faktycznie. Ciężka robota, no.
Ale miła.
A, z drugiej strony.
Cześć.
Gratuluję bardzo.
Dziękujemy.
A wiesz, że Łukasz nie ma jeszcze? Łukasz jeszcze nie ma. <laughs> Nie, nie nagrywaj tego.
Nic nie nagrałem jeszcze.
Nagrywaj.
Dopiero teraz nagrywam.
Ale jak gwiazda jest zostawiona.
Nie jest zostawiona.
Marcin Janusz dostał po roku.
Tak.
Ja musiałem czekać 7 lat.
Ale że on jako nie zasłużyłeś jeszcze.
Jak nie zasłużyłem?
A ty jesteś tam?
A ty nie jesteś?
Ale byłem ostatnim z mistrzów świata z 2018 roku.
A twoje ręce gdzie?
<laughs> Dobra.
Co?
A zwierzu gdzie ma ręce?
He?
Zwierzu ma chyba tam jak się wyjebał.
W sianie.
Na ziemi jak.
Drodzy Państwo, ostatnie minuty naszego...
Ja tam się potknął o krawężnik.
Ty masz tupać takie rzeczy. Krew zostawił kurwa w Paryżu na Aśce.
Nagrywaj to. Oddałem serce, duszę i ciało.
Czas na moją cegłę.
Na Aśce zostawił.
Panie Łukaszu, nie słyszę.
Żeby sobie zęba nie wybić.
Zęba?
Czyli po to ci ten medal, tak?
Tak. Trzeba bardzo uważać, bo widzę, że to jest takie niebezpieczne.
No z Warszawy to wiesz.
Chylisz się tu, tu fikniesz i co? To radomsko-warszawskie te takie. Od razu. Co tu zamiast kastetu chyba ma.
Ja ale faktycznie się go rysuje.
Taki kaskecik spoko.
Fajny ci porysował.
Ale słoneczko masz.
Wiesz, golden hour.
Golden Huber.
Co ci będę mówił?
Witamina D, wiesz.
O, uwaga.
Poprosimy o...
Czy może przyjść pani Milena?
Zaproszenie. I tak słuchając wypowiedzi teraz już rozumiem, dlaczego przez 20 lat przegrywaliśmy ćwierćfinały. Prawda? Ja się cieszę, że jesteśmy, bo to, że tutaj możemy być, to też jest wasza zasługa. To, że mamy ten sukces, to jest też zasługa ludzi ciężko pracujących, tych, których nie widać, o których tutaj pan Piotr wspomniał. Słuchajcie, my wam bardzo mocno dziękujemy, bo wasze wsparcie też było odczuwalne. Nie tylko jako sponsora naszej reprezentacji, ale również jako kibiców. Za to wam z całego serca dziękuję, bo nasza praca jest właśnie dla was, dla tych wspaniałych, dla was wspaniałych kibiców. Dzięki wielkie.
Mala. Na klauzulę sumienia się powołaj.
I niesamowita atmosfera, wszyscy razem mieszkają sportowcy w jednym miejscu. No naprawdę jest to olbrzymia różnica. Myślę, że przygotowani byliśmy bardzo dobrze. Znaczy, nie byliśmy zaskoczeni, po prostu.
Noże, że jest tak zwany atmosferik, czyli zawodnik, który odpowiada za atmosferę. Kto u was jest takim dodatkowym zawodnikiem?
Od ćwierćfinału Mateusz Bieniek został awansowany na Wycieczkowicza.
Szybkie, szybkie kolana.
Szybkie kolana.
Szybkie rączki.
Szybki autografik.
Jesteście bardzo wrogo.
Jest zapas czasu?
Zapas godziny czasu.
Co my zrobimy z tym?
No właśnie, co się tak się szybko tam...
O, Champs-Élysées.
Tam żeby się drzwi z tyłu otworzyły, dobra.
O ja, czerwony dywan.
No dobra.
O matko.
Słuchajcie,
No tędy wychodzimy, tak, tak. Dobra, chodź Norbi, tak, chodźcie, chodźcie.
Nie stać ich na ten jedwab i kaszmir. Chodzi to nagle każdy kolega. Nie było perspektyw tam, skąd pochodzę. To za to sens i to nieprzespane noce. Ja przyszedłem,
Szanowni Państwo, no witamy w tych gościnnych progach jednego z najbardziej trwałych, zaufanych i stałych przyjaciół polskiej siatkówki, czyli w siedzibie firmy Polkomtel, która ponad ćwierć wieku towarzyszy polskiej siatkówce i towarzyszy sukcesom polskiej siatkówki.
Dziękuję bardzo.
Znacie tą tradycję.
Będę walczył o jak najdłuższe wolne dla Was. Jestem przed rozmową z trenerem, ale chłopaki, zasłużyliście na solidny odpoczynek, wykonaliście kawał dobrej roboty. Ciężko trenowaliście, nie tylko w tym sezonie, ale też przez poprzednie, to co trener mówił, od 3 lat mocno, mocno pracujemy. Pracowaliśmy w jednym celu. Wydaje mi się, że jesteśmy mega zadowoleni.
Mam nadzieję, że nie ma co mówić dużo o problemach, kontuzjach. Warto cieszyć się z tego, że zdobyliśmy ten medal i że ta ciężka praca, którą chłopaki włożyli w ten sukces, dała efekt wreszcie.
A jakieś L4 takie?
Dla siebie?
Lewe, nie, lewe L4.
Lat.
No.
Bardzo.
Sheila, Luna, piłeczka. Bartek!
Zatrzymamy Wielki Orlen S.A., aby przekazać. Dziękujemy serdecznie. Kto jest najlepszy?
Uważaj, szefowa. Uuu, Grzesiu, uważaj. Zabolało?
Nie, ale już mi przeszło takie ciepełko.
Prądzik.
Coś pięknego.
Wolny człowiek.
O, ty masz ciekawe, czy to będzie wyglądało na tym.
O.
Na filmie.
Cześć mordo. Nagrywaj.
Cześć Bartuś. Dziękuję.
Do zobaczyska.
Będziemy się jeszcze widzieć, kurwa, w kontakcie. Teraz na hol! Ale ja będziemy z Nachoron, dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Kurde. Nie płaczmy, nie płaczmy.
Ja nigdzie nie płaczę.
Widzimy się na szlaku. Tak jest. Tak jest. Dziękuję za wszystko.
Wzruszająca chwila. Proszę Państwa.
Tak jest.
Cześć, cześć.
Trzymaj się, tu można. Widzimy się, mordzia.
Pokaż jeszcze na koniec widzom, coś nawyrabiał. No i pięknie.
Najnowsza pamiątka.
Tak jest.
Do zobaczenia na lotnisku w czwartek. <laughs> Kamil, Karwa, Szkapka.
Chodź, Kubi.
Wyślij jakieś zdjęcia.